W kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie wywiad z moją koleżanką. Możesz przejść.
Hej.
Yy, I ten wywiad będzie polegał... Wiem, że tu po prostu nie będzie takich oczywistych pytań. Tak, znaczy, to będą oczywiste pytania, ale tu nie będzie takich e, fajnych pytań. No myślę, że będą takie nudniejsze. Przepraszam, ale nie. Ale my to <laughs> nagrywamy na spontanie, aby tylko było. Yy, więc dobra, możemy powoli zaczynać. Pierwsze pytanie. Czy jesteś gotowa?
No.
No. No. No, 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 no dobrze. <laughs> Yy, czy kochasz swoją rodzinę? Wiem, że to jest zbyt oczywiste, ale... <laughs> Tak jak mówiłam na początku, po prostu my to nagrywamy na szybko, aby tylko było.
No. Tak.
Boże święty, jeszcze mi kurde zębami dotknęła mikrofon. No, odpowiedź była no.
Tak.
Więc dobra, drugie pytanko. Chwila, podgłośnię tylko mikrofon, aby było głośniej. Dobra, y, mikrofon podgłośniony. Nie wiem, czy na nagraniu będzie w ogóle jakaś y, ta, w ogóle różnica. Ale dobra, kolejne pytanko. Y, wiem, że mm, ja to wiem, ale widzowie mogą nie wiedzieć. Czy masz jakieś zwierzęta? Jak tak, to jakie?
Psa i kota?
Ale powiedz, czy masz? <laughs> Nie, żartuję.
No mam.
No, no, <laughs> ja po prostu... Sorry, ale jestem czasami chora psychicznie. Kurde, nienawidzę tego, nienawidzę tego mikrofonu. Włącz się do jasnej, ciasnej. No, działaj, działaj. Dobra, działa. Kurde, echo mi się jeszcze włączyło. O, dobra, już działa. <laughs> Y, Drugie, trzecie pytanie. Jaka jest twoja ulubiona gra? Gadaj, żeż.
<laughs> Torsy.
Czyżby to na Robloxie?
No.
Brawo! Ej, ale teraz będzie mnie na nagraniach lepiej słychać z daleka.
No.
Jak mam mikrofon. Ej! <gasps> Ej, w ogóle na filmach z Minecrafta będzie lepiej. Nie spoileruję wam nic wcale. No, no, no.
Jest.
Wcale nie. Dobra. Eee, piąte pytanie? Nie, czwarte pytanie. Kurde, ja głupia już jestem. <laughs>
Lepiej.
A, i zanim. Dziękuję za wszystkie followersy na TikToku. E, tutaj też by się przydało troszkę więcej subskrypcji. Tak, tak. Oh yeah, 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 yeah. <laughs> Nie zmuszam, możecie, nie musicie. Dziękuję za każdego subs- za każdego suba i za każdego followka na TikToku. I już wam nie przedłużam, wracamy do filmu. Chwila, bo teraz powinno być czwarte pytanie, nie? Czy piąte?
Mm.
Dobra, bo ja już sama nie pamiętam.
No czwarty, dawaj.
Dobra, walić, nie mówię numeru pytania.
No dobra.
Eee... Jaka jest twoja ulubiona postać z bajki?
SpongeBob.
SpongeBob, kończysta porty. <laughs> Eee, z bajki powiedziałam. To teraz z filmu.
Nie mam takiego.
Nie masz? Ja bym powiedziała, że moja to z filmu to Vaiana, chociaż nie wiem, czy to...
Nie.
Fi- tak, to film raczej.
Mm, nie mam.
Bajkofilm, bajkofilm.
Nie mam.
Ale Vaiana jest też fajna. Walić, ja po prostu, no. E, <laughs> kolejne pytanie. Jaki jest twój ulu kolor? Ulu ulubiony.
Czarny?
Jezus Maria. Czarny. Czarny oznacza to, że pogłębiasz swój smutek.
<laughs> Weź Jezu.
Chwila. Pogłębiasz swój smutek.
<laughs> Ja nie
No tak. Kolejne pytanie. Jak ja mogłam zapomnieć? <coughs> X D. Nie mam pomysłu na kolejne pytanie, ale a więc to pytanie będzie wymyślane w ogóle na spontanie, tak jak wszystkie inne. <laughs> Yy, bo ty mnie znasz, więc coś o mnie powiedziała bez wieku i imienia.
No.
I nazwiska.
Fajnie.
Nie!
<laughs>
Nie, czy to w ogóle na nagraniu było słychać?
Nie wiem.
Chwila.
Nie.
A teraz? Teraz jest o wiele głośniej X D. Chyba o wiele głośniej, nie?
Co?
Spróbuj teraz powiedzieć.
No.
No. Sorry, ale w takim nawiasie jestem psychopatką. Pozdro. A, i tak w ogóle, jeśli jest okazja, to pozdrawiam wszystkie osoby, które oglądają ten film. Pozdro! <laughs> Dobra, myślę, że możemy skończyć ten wywiad.